Krysiu i Stefciu. Powycieraj szyby. O, dobra. I zjeżdżamy z promu. Zjeżdżamy z promu. Musimy przepuścić z lewej strony te tiry. Wszystkie. I zaraz nas puszczą. Puszczą nas. Tam z lewej strony też zjeżdżają. O. Nie, są kierujący, są. My chyba na końcu będziemy zjeżdżać.
Dobrze. Wszyscy pojadą.
No musimy chwilę poczekać. Więc tak. Taka przeprawa trwa około 25 minut. Przeprawa trwa około 25 minut. No zjeżdżają ci z lewej. O, to widać wyraźnie. Wyraźnie widać, że z lewej strony zjeżdżają i teraz jeszcze z lewej strony mamy tutaj tiry. Ale my już jedziemy. Teraz my zjeżdżamy. Tak? Tutaj ludzie zeszli. I tutaj my sobie zjeżdżamy. Zjeżdżamy. Tutaj autobus też musimy poczekać, bo tu barierki mamy. Autobus jest dosyć szeroki, prawda? O, tu barierki mamy. A z lewej strony... Oj, tu będzie nas trzęsło, bo to są... Oj, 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 oj. A! I zjechaliśmy. No tutaj widać, jak to daleko jest. O. O. I tak będziemy za tym autobusem chyba jechać.
Ludziów.
Nie, bo tu on będzie pilnował ludzi. Musimy teraz prosić się, żeby zjechać na lewo. Nie, nie musimy prosić. Nie musimy prosić, bo autobus stoi tu z ludźmi, po ludzi, a my jedziemy. Już jedziemy. Jedziemy już do Gazpromu. Sobie. Jedziemy do Gazpromu. Tu jeszcze wam pokażę, jak tutaj to wszystko się układa. Tam będzie ograniczenie do 30 km na Do ilu? Do 30. Do 30. O, tutaj Szczecin, tablica informacyjna. No i tutaj mamy ile? 30. Ania, 30 km możemy jechać. Dobra, to na razie kończymy, bo musimy się... O, już włączyliśmy się do ruchu. I jedziemy. A, tu jeszcze śliska droga może być. O, dobra. I jedziemy. Na razie kończymy.
Pa, pa!